Pluimers, eksperci w izolacjach.
Marchewka kropka p l. Drewniane schody, podłogi, wnętrza.
Rząd przyjął projekt ustawy, który zakłada wstrzymanie sprzedaży ziemi rolnej na okres pięciu lat. Dzień dobry, Magda Bałkowiec, a dzisiaj na ten temat rozmawiamy z panem posłem Jarosławem Sachajko, Ruch Kukiz piętnaście. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
I panem posłem Zbigniewem Ajchlerem, Platforma Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Ziemia rolna będzie pod kontrolą Agencji Nieruchomości Rolnych. To oznacza, że rolnik nie będzie mógł kupić tej ziemi.
Ziemi, ale będzie mógł dzierżawić. Trzeba pamiętać o tym, że ziemia jest takim specyficznym dobrem. Nie da się jej pomnożyć. Ona jest, no jest jedna i tej ziemi bardzo szybko nam ubywa. Nowe osiedla, nowe drogi.
Ale państwo będzie bardzo ingerowało w zakup ziemi rolnej. Ma to uchronić przed zakupem przez obcokrajowców, ale jednak uderzy też w polskich rolników.
Uderzy i nie uderzy. No, na, raczej nie uderzy, bo rolnicy polscy będą mogli dzierżawić. Rolnictwo polskie od lat było takie niedodotowane. Rolnicy żyją właściwie w tej chwili z dotacji z Unii, z pieniędzy unijnych, nie mają zgromadzonego kapitału. I teraz uwolnienie tego rynku spowodowałoby, mogłoby spowodować, że nagle ta ziemia dostałaby się w, chociażby w,
A nie będzie zagrożenia przed zbytnią kontrolą państwa, ingerencją i możliwością sprzedawania tym, którym się chce sprzedawać, bo po pięciu latach dzierżawy można wykupić tę ziemię.
można wykupić, ale wykupuje dzierżawca i on jest jako pierwszy do wykupienia, więc tutaj nie widzę zagrożenia. Rolnik musi być rolnikiem. No nie możemy sprzedawać ziemi, no nie wiem, no komuś, kto nie ma o niej pojęcia.
A co ze spółdzielcami?
No spółdzielcy, tutaj od razu chciałem zareklamować kolegę, bo jest przewodniczącym komisji, która ma się zajmować właśnie spółdzielniami rolniczymi, ale spółdzielczy składają się z ludzi, więc każdy człowiek może kupić ziemię i wnieść ją do spółdzielni.
Panie pośle, pan jest także rolnikiem, więc może z perspektywy tej drugiej profesji pan powie o ustawie.
Może bym powiedział, że bardziej przedsiębiorcą rolnym, ale też i rolnikiem, bo ta definicja rolnika jest, powiedzmy, nie do końca taka, jaką nasze ministerstwo i obecne, i poprzednie proponuje. Ale jeśli chodzi o zakup, sprzedaż ziemi, ja mam odmienne troszeczkę zdanie. Uważam, że nic się nie dzieje, że nie będzie sprzedaży przez pierwsze pięć lat ziemi. Mówię tu o ziemi, których rolnik kupi od Skarbu Państwa. Ja podam przykład Niemcy. Niemcy w układzie, kiedy przechodziły, mówię tu o N R D, obecnie R F N, jako jedność, w ogóle nie sprzedają, nie, powiedzmy, gruntów. Dają w długie, wieczyste dzierżawy. Co to znaczy długie, wieczyste dzierżawy? To jest minimum dwadzieścia lat.
Ale czy potem ten rolnik będzie mógł przekazać na przykład swoim dzieciom?
I właśnie, i obowiązkiem, obowiązkiem jest tego, że jeśli są em, e, takie długie dzierżawy, to ta dzierżawa musi być dziedziczna, żeby ten młody człowiek Po prostu mógł mieć pewność.
A u nas będzie dziedziczna, czy po prostu będzie wykup?
Natomiast jeśli chodzi o dziedziczna dzierżawa, natomiast jeśli chodzi o wykup ziemi, te wszelkiego rodzaju darowizny przez rodziców rolników, rolnicy nie przyjmują dzisiaj do wiadomości, że własność ziemi, jaką jest święta własność prywatna i osobista, może ulec nie woli rolnika, tylko woli urzędnika. To jest najgorsze z rozwiązań, jakie może być, bo w momencie, kiedy robi się testament, czy w momencie, kiedy się robi swojej rodzinie, swoim dzieciom, przekazuje się gospodarstwo, jest niedopuszczalne z pozycji przekazującego rodzica, żeby ta ziemia była w jakiś sposób znacjonalizowana czy przejęta przez agencję.
No właśnie, kontrowersją jest to, że A N R w pewnych sytuacjach będzie mógł taką ziemię zabrać, kiedy rolnik sprzeda ją na przykład za wcześnie, przed upływem tych dziesięciu lat.
I to jest,
Wtedy A N R zabiera całkiem.
i to jest, i to jest właśnie taki bat, bym powiedział. No, każde państwo wprowadza swoje rozwiązania. Ja muszę powiedzieć, że nie, w ogóle nie, nie robię jakich larum, tak jak powiedziałem, odnośnie sprzedaży ziemi, pod jednym warunkiem, że ta ziemia jest do kupienia wtedy, kiedy ten rolnik chce. W imieniu rolnika, syna, który nie ma kwalifikacji rolniczych, może również jego kolega prowadzić mu w wyniku jak, podpisania określonych umów i tak dalej. To jest temat otwarty. Nie zawężałbym tylko i wyłącznie.
I może tym zakończmy. Ustawa będzie jeszcze poddana pod głosowanie Sejmu, być może będą jakieś zmiany. Mamy nadzieję, że te zmiany będą na korzyść rolników. Dziękuję za rozmowę, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.